No dobra, to jedziemy. W życiu prawie każdego studenta są takie tygodnie, że trzeba się pouczyć. I Natalia ma teraz taki tydzień, że musi się uczyć. I dlatego wysłała mnie gdzieś. Nie no, po prostu potrzebuję czasu. A ja dawno nigdzie nie byłem, ogólnie dawno nigdzie nie byliśmy. Więc zdecydowałem się wybrać samemu na jakąś wycieczkę, na którą nie mam jeszcze dokładnie planu. Wiem tylko, że muszę wrócić jutro po południu, bo jutro po południu mam plany. Także męska przygoda. Będą prawdopodobnie strzelaniny, wojny gangów, striptease, narkotyki, wszystko będzie w tym odcinku. Ale najpierw pierwszy cel dzisiejszej, jutrzejszej przygody mojej to oczywiście turniej pokera. Gdyż nie ma bardziej męskiej rozrywki niż turniej pokerowy, na który właśnie jadę. Turniej niewielki, z niewielkim wpisowym, 15 dolarów. I przy okazji może słów parę powiem na temat sytuacji pokera w Australii, bo na pewno część naszych widzów to interesuje, jak tu wygląda sprawa pokera i czy jest rozwiązana lepiej niż w Polsce, gorzej, czy tak samo. I trzeba powiedzieć, a mi Natalia to popali za te butelki, co tam się tarzają. Ja już to widzę. W sensie, że robią hałas i będzie znowu kiepska jakość dźwięku w nagraniu. Nie za to, że mam butelki w samochodzie. I o czym my tu gadaliśmy? Aha. Sytuacja pokera w Australii, jak wygląda? Otóż Poker Live w wersji turniejowej jest tutaj rozwiązany i rozpopularyzowany bardzo, bardzo dobrze. Jest mnóstwo pokera. Mnóstwo pokera praktycznie w każdy dzień tygodnia można sobie gdzieś w promieniu 15, no 30 kilometrów iść wieczorkiem i pograć jakiś turniej. Najczęściej są to turnieje właśnie z takim wpisowym w granicach między 10 a 25 dolarów.
I tworzą one taką pokerową ligę. Także większa część wpisowego idzie do puli danego wieczoru. Tak jak na przykład dzisiaj będzie turniej z wpisowym 15 dolarów. 13 pójdzie do puli tego wieczoru, a 2 od każdego gracza, 2 dolary pójdą do puli finałów. I tak każdy, bo to organizują normalnie zwykłe puby, które na co dzień są zwykłymi barami, gdzie się pije piwo i ogląda mecze. I każdy bar, każde to takie venue prowadzi swoją własną ranking graczy. I raz na 3 miesiące są finały, czyli z tych zebranych drobnych kwot tworzy się nawet całkiem fajny turniej, duży już wtedy w jakimś większym pubie. I teraz na przykład niedawno były takie finały i pula gwarantowana dla graczy było 50 tysięcy dolarów. I gracze, którzy zajęli czołowe miejsca w swoich rankingach swoich lokalizacji, mieli tą wpisowe za darmo, a pozostali musieli się wkupować. Także świetne rozwiązanie. Co jeszcze można powiedzieć, to że bardzo dobra atmosfera jest na takich turniejach. Ludzie zazwyczaj się znają, bo tam na przykład gdzie teraz jadę, do Springfield Tavern, tam grają w każdą niedzielę i praktycznie 3/4 graczy to są w każdym tygodniu tacy sami. Jacyś gracze z okolicy. Bardzo dobra, przyjacielska atmosfera. Bardzo dużo ludzi, bardzo dużo kobiet. Tego nie spotkałem się w tych turniejach, które grałem. Znaczy może tak. Grając w pokera wcześniej, poza Australią, bardzo rzadko się spotykałem, żeby była równowaga pomiędzy kobietami i mężczyznami. A tutaj myślę, że jest równowaga. Bo na przykład ostatnio jak byliśmy na wieczorze kawalerskim, to nie było żadnej dziewczyny, nie grała z nami. No nie, no to akurat inna sytuacja, dobra. I co jeszcze? I co jeszcze? I bardzo dużo też osób starszych, nie tylko jakby tam moje pokolenie i młodsi, ale bardzo dużo z pokolenia moich rodziców, część nawet osób starszych. Kobiety w wieku 50-60 lat nie są tam wcale rzadkością. Także taka po prostu jest bardziej rozpopularyzowany ten poker, jest taki bardziej zdrowy. I no gra live jest rozwiązana dużo lepiej niż w Polsce. Natomiast gra online, no tutaj niestety parę lat temu, 3, może 4 lata temu Australia wprowadziła zakaz gry online. W formie niestety bardzo podobnej do polskiej, czyli w formie martwego i niezbyt rozsądnego przepisu, który spowodował tyle, że dwa największe poker roomy, które najbardziej dbają o bezpieczeństwo graczy, o to, żeby walczyć z botami, I no, ponieważ są to już firmy notowane na giełdzie, które muszą dbać o swoją reputację, no nie mogą sobie po prostu tam zignorować takiego prawa, no to oczywiście z rynku australijskiego się wycofały. Zostały tylko takie średniej wielkości firmy, które bez żadnego zażenowania można tam sobie grać. Czyli ogólnie każdy Australijczyk, który lubi grać sobie online w pokera, to sobie dalej gra. Nawet ostatnio na jakimś turnieju rozmawiałem z chłopakiem, który mówił mi, że są już nawet wyroki sądu w Australii, które mówią, że granie w pokera w Australii nie jest nielegalne. Nielegalne jest tylko oferowanie gry, czyli grając na Poker Roomie tak naprawdę nie popełniasz wykroczenia, tylko Poker Room, który udostępnia ci tą możliwość, popełnia wykroczenie. No czyli tak niestety mniej więcej podobnie jak w Polsce. Wylane zostało dziecko razem z kąpielą i w sumie istnieje jakiś niezbyt udany przepis, do którego mało kto się stosuje. Tak wygląda sytuacja pokera w Australii. A ja teraz jadę na turniej. Jak już mówiłem. W tym turnieju tutaj w Springfield Tavern będę grał chyba czwarty raz. Czwarty raz, tak? A ogólnie szósty raz już tutaj będę na turnieju pokerowym. I ponieważ jest to legalne, to mogę się pochwalić, że raz w sumie w największym, jakim tutaj zagrałem, z wpisowym 170 dolarów, udało mi się zająć drugie miejsce. Oto tutaj fotka na dowód. I udało mi się wygrać całkiem przyjemną sumę. Ja teraz jadę i ten Station Drive. Tak, no nie będę mówił dokładnie ile, ale starczyłoby na jeszcze jedną taką Toyotę, także jest fajnie. Jest fajnie. No, postaram się dzisiaj trochę pokręcić z kamerką. Pewnie nie jest to tam ogólnie mile widziane, żeby tam chodzić pomiędzy stołami i kamerować, ale gdzieś tam ukradkiem może parę ujęć przemycę, żebyście zobaczyli, że poker w Australii ma się dobrze i że można to zrobić, można zalegalizować pokera i rozwiązać to w taki sposób, żeby była to po prostu taka niemalże rodzinna rozrywka, a nie jakieś mafijne porachunki, tak jak jeszcze co niektórzy mogą mieć wyobrażenia na temat pokera na podstawie filmu Wielki Szu albo innych tego typu rzeczy. No. I co jeszcze mogę powiedzieć?
No, gdzieś później pojadę sobie przespać się w samochodzie. Trochę zupgrade'owaliśmy kampura, to znaczy nabyliśmy ostatnio drogą kupna takie samopompujące się maty. Jestem bardzo ciekawy, bo szczerze mówiąc to rozwiązanie z gąbkami trochę nie do końca mi tam odpowiadało. Czekajcie, bo ja tutaj tak dokładnie to nie pamiętam, gdzie to było. Shit. Chyba w prawo? Chyba w prawo, no. Albo w lewo? No a Natalka się uczy, no i co? A jeszcze w ogóle oprócz tego, że się uczy, to teraz poszła do pracy. Także pracuje i się uczy. A ja zacząłem właśnie mój weekend. Mój weekend, który się zaczyna w niedzielę po pracy. Bo poniedziałki i wtorki mam wolne. Pamiętacie, jak Natalia mówiła, że zaletą bycia nią jest, że się jej pytają w sklepie o dowód? Pamiętacie? To było na jednym filmiku. Może teraz Natalia wrzuci fragment. Bo wadą bycia mną jest, że jak jadę gdzieś na turniej pokera, to zazwyczaj albo jest zamknięta rejestracja, tak jak było w Berlinie kiedyś, albo się zapiszę nie na ten dzień, tak jak było jak poleciałem do Irlandii, albo tak jak dzisiaj nie, turniej jest odwołany, a co prawda rozesłali SMS-y na ten temat dla takich ludzi jak ja. A kto by miał czas tam czytać SMS-y? Także przyjechałem, nie ma turnieju. A już sobie znalazłem następny, także po prostu pojadę kawałek dalej. O, to jest zaleta pokera tutaj. Także jadę gdzieś, gdzie chciałem ogólnie jechać jutro rano w tamtym kierunku, także dużo nie tracę. Kawałek drogi przede mną, także zostańcie z nami.